Izrael to kraj, który nigdy nie śpi spokojnie. Jeśli z jednej strony wygrywa bitwę o nowoczesny port w Hajfie, to z drugiej natychmiast musi planować, jak ominąć kanał Sueski. Jeśli jedną ręką podpisuje kontrakty z Pekinem, to drugą ściska dłoń amerykańskich generałów. To codzienność, w której każde rozwiązanie rodzi nowe pytania, a każdy sukces niesie w sobie cień przyszłego kryzysu. Na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać, że Izrael jest tylko drobnym punktem na mapie inicjatywy Pasa i Szlaku. Ale im dokładniej patrzymy, tym bardziej widzimy, że to nie jest pionek, to skrzyżowanie szlaków. To miejsce, gdzie Azja dotyka Europy, a Bliski Wschód staje się bramą do Morza Śródziemnego. To tu rozgrywają się projekty, które mają zmienić handel na świecie. Od portów na południu kraju po alternatywne korytarze kolejowe, które mają rywalizować z Wielkim Kanałem Sueskim. I właśnie dlatego kolejna część naszej historii będzie jeszcze bardziej skomplikowana. Bo tu w grę wchodzi nie tylko Pekin i Tel Awiw. W grę wchodzi Waszyngton, Kair, Rijad, a nawet Indie. W grę wchodzą pomysły na korytarze transportowe, które mają zmienić mapę świata. A w środku tego wszystkiego Izrael. Kraj mały, ale sprytny. Kraj, który próbuje wykorzystać swoją pozycję geograficzną tak, by zostać nie tylko hubem technologicznym, ale i logistycznym. Kraj, który marzy, by na nowo stać się punktem, przez który przechodzą szlaki handlowe całego świata. Dlatego w kolejnych rozdziałach przyjrzymy się Eilatowi, portowi, który miał być izraelskim oknem na Morze Czerwone, a dziś staje się elementem globalnej układanki. Zajrzymy do projektów kolejowych, które miały skrócić drogę z Azji do Europy i konkurować z Egiptem. Zobaczymy też, jak społeczeństwo izraelskie reaguje na coraz większą obecność Chin i jak Amerykanie próbują odzyskać kontrolę. To będzie opowieść o ambicjach i rywalizacji, o wielkich planach i wielkich strachach, o tym, jak nowy jedwabny szlak przecina się z kanałami, portami i pustyniami Bliskiego Wschodu. I to właśnie tutaj zaczyna się kolejny akt tej historii. Na mapie Izraela Eilat wygląda jak mała kropka. Najbardziej na południe wysunięte miasto kraju, wciśnięte między Egipt i Jordanię, otwarte na Morze Czerwone. Dla turystów to raj, plaże, rafy koralowe, hotele all inclusive. Ale dla geopolityków to miejsce, które od dekad rozpala wyobraźnię. Bo Eilat to nie tylko kurort. To także jedyne izraelskie okno na Ocean Indyjski i potencjalny klucz do gry o globalny handel.
Od lat pięćdziesiątych Eilat miał dla Izraela znaczenie strategiczne. To właśnie tamtędy mogły płynąć tankowce z ropą z Iranu, kiedy Teheran był jeszcze przyjacielem Tel Awiwu. To tam rozwijał się projekt ropociągu Eilat-Ashkelon, który miał umożliwić transport ropy z Zatoki Perskiej na Morze Śródziemne z pominięciem kanału Sueskiego. I to właśnie Eilat miał być planem awaryjnym. Gdyby Egipt zamknął Suez, Izrael nadal miałby swoją drogę na świat. Ale kanał Sueski pozostawał królem. Egipt wiedział, że kontroluje jedno z najważniejszych gardzieli świata. Kiedy w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym szóstym roku i później w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym zamykał kanał dla izraelskich statków, wybuchały wojny. Dla Kairu to była broń, dla Jerozolimy koszmar. I dlatego Izrael od dekad marzył, by stworzyć alternatywę. Kiedy do gry wszedł chiński projekt inicjatywy Pasa i Szlaku, te marzenia odżyły. Pekin chciał skrócić drogę między Azją a Europą, a Izrael miał pomysł, jak to zrobić. Zamiast płynąć przez Suez, można rozładować towary w Eilacie, przewieźć je koleją lub autostradą na północ, do portów w Aszdod lub Hajfie i stamtąd wysłać dalej na Morze Śródziemne. Krócej, szybciej, taniej, przynajmniej w teorii. Plan budowy Med Red Railway, kolei z Morza Śródziemnego nad Morze Czerwone, pojawiał się w izraelskich mediach co kilka lat jak bumerang. Chińczycy chętnie mówili: możemy to zrobić, dajcie nam kontrakt, a postawimy tory w rekordowym czasie. I rzeczywiście powstały wstępne projekty. Mówiono o trzystu kilometrach nowoczesnej linii, która miałaby być częścią nowego jedwabnego szlaku. Brzmiało pięknie, ale rzeczywistość była bardziej skomplikowana. Po pierwsze, koszty. Projekt miał pochłonąć miliardy dolarów. Po drugie, polityka. Bo Egipt od razu zobaczył w tym zagrożenie dla swojego kanału. A kanał Sueski to dla Kairu żyła złota, źródło miliardowych dochodów i karta przetargowa w polityce globalnej. Jeśli Izrael stworzyłby konkurencję, Egipt straciłby wpływy. Nic dziwnego, że w Kairze takie pomysły przyjmowano z niechęcią. Do tego dochodziła jeszcze jedna przeszkoda – topografia. Kolej przez pustynię Negev, tunele przez góry, mosty i wiadukty – to wszystko sprawiało, że projekt był logistycznym koszmarem. Nawet dla Chińczyków, którzy budują szybkie koleje w całej Azji, wyzwanie było ogromne. Ale marzenie o Eilacie jako hubie nie znikało. Izraelscy politycy mówili, że to może być karta przetargowa wobec Egiptu. Jeśli Suez zostanie zamknięty, Izrael ma swój plan B. A dla Chińczyków był to potencjalny skrót w handlu między Azją a Europą.
Tyle że Amerykanie patrzyli na to wszystko inaczej. Dla nich Eilat i projekt kolejowy to był kolejny krok w stronę większej obecności Chin w Izraelu. I kolejny powód do presji. Pentagon ostrzegał, że jeśli Pekin dostanie kontrakt na budowę linii kolejowej z Eilatu do Hajfy, to będzie miał fizyczną kontrolę nad jednym z najważniejszych korytarzy logistycznych świata. A to oznaczałoby, że Ameryka ryzykuje utratę wpływów. W izraelskiej polityce zaczęły się więc spory. Jedni mówili, budujmy z Chińczykami, bo nikt inny nie da nam takich cen. Inni ostrzegali, jeśli damy im Eilat, to Amerykanie odwrócą się od nas. Dziennikarze pisali wprost, Eilat może być błogosławieństwem albo przekleństwem. Społeczeństwo izraelskie patrzyło na to z dystansu. Dla mieszkańców Eilatu najważniejsze było to, że pojawią się nowe miejsca pracy, że miasto przestanie być tylko turystycznym kurortem. Dla reszty kraju, że może wreszcie powstanie alternatywa dla zakorkowanego Suezu. Ale niewielu zastanawiało się, że za każdym kilometrem torów stoi pytanie o geopolityczną lojalność. Na tym tle pojawiły się jeszcze inne projekty. Indie wraz z U S A i państwami arabskimi zapowiedziały plan Indie Bliski Wschód Europa, korytarza, który miał być konkurencją dla chińskiego jedwabnego szlaku. Izrael miał w nim odgrywać kluczową rolę. Nagle okazało się, że ten mały kraj jest w samym centrum rywalizacji gigantów. Chiny proponują swoje koleje, U S A i Indie swoje korytarze. Eilat stał się symbolem tej gry. Miasto, które dla turystów jest rajem, dla polityków jest polem bitwy. Bo jeśli Izrael postawi na Pekin, straci punkty w Waszyngtonie. Jeśli postawi na U S A, straci miliardy z Chin. A jeśli spróbuje balansować, ryzykuje, że nikt nie będzie mu ufał. W tej układance nie ma łatwych odpowiedzi. Ale jedno jest pewne. Eilat nie jest już tylko miejscem na mapie. To punkt, od którego może zależeć przyszłość handlu między Azją a Europą. To miejsce, gdzie pustynia spotyka się z globalną polityką, a turystyczne hotele sąsiadują z wielką grą mocarstw. I dlatego właśnie historia Eilatu to nie jest opowieść o kurorcie nad Morzem Czerwonym. To opowieść o tym, jak małe miasto może stać się kartą przetargową w największej geopolitycznej rozgrywce dwudziestego pierwszego wieku.
Wszystkie wielkie projekty, porty, koleje, kontrakty z Chinami rozgrywają się w gabinetach ministrów, w salach zarządów i w cieniu tajnych raportów wywiadu. Ale obok polityków i biznesmenów jest jeszcze ktoś inny, zwykły Izraelczyk. Człowiek, który codziennie jeździ pociągiem, stoi w korku, płaci za wodę i zakupy. I to właśnie on na własnej skórze odczuwa skutki obecności Chin w kraju. Tel Awiw, ósma rano. Ulica zakorkowana, klaksony wyją, kierowcy tracą cierpliwość. I nagle nowa droga, zbudowana przez chińską firmę, pozwala przejechać kilka kilometrów szybciej. Dla kierowcy to nie jest geopolityka, to ulga. Jerozolima. Pociąg, który jeszcze dekadę temu jechał prawie godzinę, dziś dociera w trzydzieści minut. Dla pasażera to nie jest strategia Chin, tylko wygoda. Hajfa, port, w którym przeładunek trwa krócej niż kiedyś. Dla importera to nie Pekin, tylko oszczędność. I tak rodzi się pewien paradoks. Z jednej strony izraelskie społeczeństwo nie ufa Chinom, bo są dalekie, bo kojarzą się z autorytaryzmem, bo media piszą o szpiegostwie. Ale z drugiej, codzienne życie naprawdę staje się łatwiejsze. I dla wielu Izraelczyków to wystarczy. Nie obchodzi mnie, kto zbudował tunel. Ważne, że nie stoję w korku. To zdanie, które powtarza się w rozmowach. Sondaże pokazują, że Izraelczycy wciąż widzą w Ameryce głównego sojusznika i przyjaciela, ale jednocześnie młodsze pokolenie ma bardziej pragmatyczne podejście. Nie pamięta wojny sześciodniowej czy wsparcia U S A podczas kryzysów. Widzi raczej świat aplikacji, smartfonów, globalnych inwestycji. I kiedy słyszy, że chiński fundusz daje izraelskiemu startupowi miliony dolarów, nie widzi w tym zdrady, tylko szansę. Są też obawy. W gazetach pojawiają się artykuły z nagłówkami Chińczycy przejmują Izrael? Czy sprzedajemy nasze bezpieczeństwo? Czerwona obecność w sercu kraju. W telewizji byli generałowie ostrzegają, że to ryzykowne, ale przeciętny obywatel reaguje inaczej. Kiwa głową, wzdycha, po czym idzie na nową stację kolejową i kupuje bilet. W kibucach i na południu kraju nastroje są jeszcze inne. Tam, gdzie woda i rolnictwo to kwestia życia i śmierci, wiadomość o tym, że chińskie firmy kupują udziały w zakładach odsalania, budzi większy niepokój. Rolnicy pytają, czy naprawdę chcemy, żeby obcy mieli kontrolę nad naszymi źródłami wody?
To nie jest teoretyczna dyskusja, to pytanie o to, czy jutro będzie czym podlewać pola. W Eilacie reakcje są bardziej entuzjastyczne. Tam, gdzie gospodarka opiera się głównie na turystyce, wizja wielkich inwestycji i nowych miejsc pracy jest odbierana pozytywnie. Jeśli Chińczycy zbudują kolej i port, nasze miasto przestanie być na końcu świata, mówią mieszkańcy. Ale są też protesty. W dwa tysiące dziewiętnastym roku w Hajfie odbyły się demonstracje przeciwko chińskim inwestycjom. Związkowcy i lokalne firmy budowlane wyszły na ulicę, twierdząc, że są wypierane przez zagraniczne koncerny. Transparenty głosiły: Izrael dla Izraelczyków, chińskie kontrakty, Irksiu, izraelskie bezrobocie. To echo tego, co widać też w Europie i U S A. Globalizacja rodzi zwycięzców, ale też przegranych. Co ciekawe, temat Chin coraz częściej przewija się w kulturze popularnej. W izraelskich stand-upach pojawiają się żarty o tym, że jeśli coś działa, to na pewno zbudowali to Chińczycy. W mediach społecznościowych młodzi komentują, że Tel Awiw staje się bardziej azjatycki niż europejski. W dyskusjach na uniwersytetach pytanie brzmi, czy chcemy być bardziej z Ameryką, czy bardziej z Chinami. Widać też różnicę pokoleniową. Starsi, pamiętający wojny, lata kryzysów i czas, kiedy Izrael był niemal samotny, trzymają się kurczowo Ameryki. Dla nich U S A to gwarancja przetrwania. Młodsi, wychowani w globalnym świecie, patrzą bardziej na praktyczne korzyści. Nie interesuje ich wielka polityka, tylko to, czy jest praca, czy jest internet, czy działa kolej. I właśnie tu tkwi największe napięcie społeczne, bo państwo może debatować o geopolityce, ale społeczeństwo żyje codziennością. Politycy boją się, że w razie kryzysu Pekin użyje inwestycji jako broni. Obywatele widzą tańsze towary i szybszy transport. Dla jednych to zdrada, dla innych modernizacja. To rozdwojenie widać też w języku. W izraelskiej prasie gospodarczej pisze się o złotej szansie współpracy z Chinami. W prasie politycznej o czerwonym zagrożeniu. A w codziennych rozmowach ludzie mówią po prostu: wreszcie można jechać szybciej do Jerozolimy. Tak wyglądają reakcje społeczne. Nie jednorodne, nie jednoznaczne, ale pełne sprzeczności. Dokładnie takie, jak sam Izrael.
Kraj, który zbudował swoją tożsamość na paradoksach, dziś żyje w kolejnym. Korzysta z chińskich inwestycji, jednocześnie bojąc się, że zapłaci za nie zbyt wysoką cenę. A to napięcie będzie tylko rosło, bo im więcej Chińczycy budują, im więcej kupują, tym bardziej codzienne życie Izraelczyków zaczyna zależeć od ich obecności. I tym trudniej będzie odróżnić, gdzie kończy się wygoda, a zaczyna ryzyko. W geopolityce nie ma pustych przestrzeni. Tam, gdzie pojawia się jeden gigant, drugi natychmiast wchodzi mu w drogę. Tak jest też w Izraelu, bo każdy chiński dźwig w Hajfie, każdy chiński kabel światłowodowy, każdy fundusz z Szanghaju inwestujący w izraelski startup natychmiast wywołuje reakcję Waszyngtonu. I w tej reakcji nie ma miejsca na dyplomatyczne subtelności. Od dekad Izrael i Stany Zjednoczone były nierozłączni. Ameryka dostarczała miliardy dolarów pomocy wojskowej, nowoczesne samoloty, broń, technologie. W O N Z broniła Izraela przed rezolucjami. W chwilach kryzysu wysyłała lotniskowce do Morza Śródziemnego. To był sojusz niemal rodzinny. Dlatego, gdy Pekin zaczął rosnąć w izraelskiej gospodarce, Waszyngton poczuł się zdradzony. Amerykanie nigdy nie kryli, że chińskie inwestycje postrzegają jako zagrożenie. Pentagon mówił wprost: jeśli Chińczycy kontrolują porty w Izraelu, to nasze okręty nie będą tam cumować. C I A ostrzegała przed szpiegostwem. Departament Stanu naciskał na izraelski rząd, by ograniczyć współpracę z Pekinem. Każda wizyta amerykańskich delegacji w Jerozolimie kończyła się rozmowami o Chinach. Jednym z symbolicznych momentów była wizyta sekretarza stanu Mike'a Pompeo w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Na zamkniętym spotkaniu powiedział izraelskim politykom coś, co w mediach opisywano później jako ostrzeżenie sojusznika, że jeśli Izrael pójdzie za daleko w stronę Pekinu, Ameryka może ograniczyć współpracę wywiadowczą. To był cios w samą esencję sojuszu, bo bezpieczeństwo i wymiana informacji wywiadowczych były fundamentem relacji. Chińczycy grali inaczej. Zamiast grozić, oferowali. Zamiast mówić o szpiegostwie, pokazywali miliardy dolarów i gotowe rozwiązania. Dla izraelskich przedsiębiorców to był wybór prosty. Łatwe pieniądze kontra nieustanne naciski. Dla polityków koszmarne rozdwojenie jaźni. Rywalizacja była widoczna na każdym polu. Amerykanie naciskali, by nie wpuszczać chińskich firm do izraelskiego sektora pięć G.
Izrael zwlekał, kombinował, w końcu, pod presją, ograniczył dostęp Huawei. Ale inne kontrakty wciąż podpisywano. Amerykanie protestowali przeciwko udziałowi chińskich firm w przetargach kolejowych. Izrael tłumaczył, że chodzi tylko o cenę. Amerykanie krzywili się, Izrael wzruszał ramionami. To napięcie było jak szachy. Każdy ruch Izraela obserwowano w Waszyngtonie i Pekinie. Każdy kontrakt stawał się testem lojalności, a Izrael musiał grać tak, by nie stracić ani jednego sojusznika. Premier mówił w C N N o niezastąpionym sojuszu z Ameryką, a dzień później na konferencji w Szanghaju opowiadał o przyjaźni i wspólnej przyszłości z Chinami. Dla jednych była to elastyczność, dla innych niebezpieczna gra na dwa fronty. Ale konkurencja U S A i Chin to nie tylko dyplomacja, to także codzienny biznes. Amerykańskie firmy coraz częściej zaczęły oferować lepsze warunki izraelskim startupom, żeby tylko odciągnąć je od chińskich funduszy. Amerykańskie inwestycje w infrastrukturę, choć mniejsze niż chińskie, miały rekompensować Pekin. Ale Izraelczycy dobrze wiedzieli, że Ameryka daje pieniądze głównie na bezpieczeństwo, a Chiny na gospodarkę cywilną. Dla zwykłych obywateli rywalizacja wyglądała jak teatr dwóch wielkich. Ameryka straszyła, Chiny uśmiechały się i budowały. W gazetach raz pojawiały się nagłówki: Waszyngton ostrzega Izrael, a raz Pekin inwestuje miliard w Tel Awiwie. Opinie publiczne były podzielone. Jedni mówili, że trzeba trzymać się Ameryki, bo to jedyny gwarant przetrwania. Inni, że w świecie dwudziestego pierwszego wieku lepiej mieć dwóch przyjaciół niż jednego pana. Ale właśnie w tym tkwił problem, bo w logice globalnej rywalizacji U S A Chiny nie ma miejsca na półśrodki. Waszyngton coraz częściej dawał do zrozumienia: wybierzcie. Pekin naciskał mniej bezpośrednio, ale konsekwentnie wchodził coraz głębiej. Izrael próbował grać na czas, balansować, ale im dalej w las, tym trudniej było udawać, że można siedzieć na dwóch stołkach jednocześnie. Konkurencja U S A i Chin w Izraelu pokazała coś jeszcze. Jak mały kraj może stać się areną globalnej rywalizacji. To, co dla Ameryki i Chin było częścią wielkiej strategii, dla Izraela było codziennością. Każdy kontrakt stawał się polityką. Każda decyzja testem lojalności. A Izrael? Izrael wiedział, że bez Ameryki nie przetrwa ani dnia, ale wiedział też, że bez Chin jego rozwój będzie wolniejszy i droższy. To dramat małego państwa w świecie gigantów.
Dramat, który nie ma łatwego rozwiązania. Dlatego rozdział o konkurencji U S A i Chin nie jest tylko historią o portach i kolei. To historia o tym, jak globalne mocarstwa rozgrywają swoje interesy na plecach małych państw. I o tym, jak Izrael, próbując tańczyć na dwóch weselach, ryzykuje, że w końcu straci obie sale. Od samego początku swojego istnienia Izrael marzył, by być czymś więcej niż małym państwem na pustyni. W latach czterdziestych walczył o przetrwanie, w latach sześćdziesiątych o granice, w latach dziewięćdziesiątych o pokój z sąsiadami. Ale w dwudziestym pierwszym wieku jego ambicje sięgają dalej, by stać się hubem świata. Punktem, w którym spotyka się Wschód z Zachodem, Azja z Europą, innowacje z logistyką. Patrząc na mapę, to marzenie nie wydaje się aż tak szalone. Izrael leży na styku trzech kontynentów. Ma dostęp do Morza Śródziemnego i Morza Czerwonego. Może być mostem między Indiami a Europą, między Afryką a Ameryką. To geografia, która aż krzyczy: tu powinien powstać węzeł światowych szlaków. Chińczycy to rozumieją. Dlatego port w Hajfie, dlatego plany kolei z Eilatu, dlatego inwestycje w high-tech i wodę. Dla Pekinu Izrael to nie tylko mały partner, ale fragment większej układanki. Węzeł, przez który mogą puścić swoją globalną sieć. Amerykanie też to rozumieją, dlatego tak ostro protestują. Wiedzą, że jeśli Izrael stanie się hubem pod patronatem Pekinu, to światowy handel przesunie się choćby o kilka procent, a to już gra o miliardy. Dlatego promują alternatywy, jak korytarz Indie Bliski Wschód Europa. Tam też Izrael miałby być ważnym ogniwem. I właśnie tu pojawia się największe pytanie. Czy Izrael może być hubem niezależnym, czy zawsze będzie musiał być czyimś hubem? Czy stanie się węzłem chińskiego jedwabnego szlaku, czy amerykańskiego korytarza? Czy może zdoła lawirować i grać na dwa fronty? W praktyce bycie hubem oznacza ogromne ryzyko. Każdy statek, każdy kontener, każda linia kolejowa to potencjalne pole szantażu. Jeśli Pekin będzie miał kontrolę, Waszyngton ograniczy zaufanie. Jeśli Waszyngton przejmie dominację, Pekin może się wycofać, a wraz z nim miliardy inwestycji. Izrael balansuje jak cyrkowiec na linie, tyle że pod nim nie ma siatki. Wielu ekspertów mówi, że Izrael nigdy nie miał takiej szansy. Nigdy wcześniej nie był tak blisko, by stać się regionalnym węzłem handlu i technologii. Ale nigdy też nie ryzykował tak wiele. Bo jeśli popełni błąd, może stracić nie tylko status hubu, ale i część swojej niezależności. Na ulicach Tel Awiwu czy Hajfy nikt o tym nie myśli.
Ludzie piją kawę, robią zakupy, jeżdżą pociągami. Ale w gabinetach polityków, w salach wywiadu, w Pentagonie i w Pekinie decyzje już zapadają. Izrael jest stawką w grze większej niż on sam. I właśnie w tym tkwi paradoks. Małe państwo, które zawsze walczyło o przetrwanie, nagle staje się polem bitwy gigantów. Hubem, przez który przechodzą nie tylko towary, ale i interesy dwóch największych potęg świata. Czy uda się Izraelowi utrzymać równowagę? Czy stanie się naprawdę niezależnym węzłem globalnego handlu? Czy też jego marzenie o byciu hubem zamieni się w koszmar bycia czyjąś kolonią logistyczną? Na to pytanie nie ma dziś odpowiedzi. Ale jedno jest pewne. Przyszłość nowego jedwabnego szlaku na Bliskim Wschodzie nie może być opowiedziana bez Izraela. Bo choć to kraj mały, to jego rola w grze mocarstw jest większa niż mogłoby się wydawać. Izrael w historii nowego jedwabnego szlaku okazał się nie tylko przystankiem, ale polem bitwy. Port w Hajfie, szybka kolej do Jerozolimy, marzenia o Eilacie jako alternatywie dla kanału Sueskiego. To wszystko pokazało, że każdy kabel, każdy kontener, każdy kilometr torów to coś więcej niż infrastruktura. To polityka, to wybory strategiczne, to gra o przyszłość. Dla Chin Izrael jest fragmentem globalnej sieci. Dla Ameryki sojusznikiem, którego nie wolno stracić, a dla samych Izraelczyków krajem, który balansuje między szansą na rozwój a ryzykiem utraty niezależności. I właśnie w tym tkwi paradoks tej historii. Izrael jest mały, ale jego decyzje mają globalne konsekwencje. Każda inwestycja Pekinu staje się problemem Waszyngtonu. Każdy nacisk Ameryki rodzi pytanie, czy Tel Awiw nie powinien zwrócić się ku Azji. To gra, w której nie ma bezpiecznych ruchów, a stawką jest nie tylko gospodarka, ale i bezpieczeństwo narodowe. Ten odcinek pokazuje, jak nowy jedwabny szlak dotyka najczulszych nerwów, od portów i kolei, przez wodę i rolnictwo, po politykę i społeczne nastroje. Ale to dopiero połowa historii, bo Izrael nie jest samotną wyspą. Po drugiej stronie tej samej pustyni są państwa arabskie, Egipt, Arabia Saudyjska, Emiraty, Katar, które także stały się areną gry Pekinu i Waszyngtonu. A tam skala jest jeszcze większa. Tam w grę wchodzą miliardy z ropy i gazu, gigantyczne porty, całe miasta budowane od zera. Tam Chiny inwestują nie tylko w infrastrukturę, ale w całe wizje przyszłości. Dlatego kończąc część izraelską, zostawiamy Tel Awiw i Jerozolimę w cieniu czerwonych dźwigów i niebiesko-białych flag. A w kolejnym odcinku przeniesiemy się do świata, w którym nowy jedwabny szlak spotyka się z arabskim złotem, pustynią i ambicjami.
Bo jeśli Izrael jest małym hubem, to państwa arabskie są całą autostradą. I tam dopiero zaczyna się największa rozgrywka.